Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy taki mocno pochmurny i wietrzny dzień tutaj u nas w Otwocku. Akurat cudownie się składa, że ta pogoda rezonuje z tym, o czym chcę Wam dzisiaj powiedzieć. Tak jak zapowiedziałam wcześniej, dzisiejsze nasze spotkanie poświęcę olejkom z drzew. Z drzew różnych, z drzew liściastych, z drzew iglastych. I na, na dzisiaj wybrałam pięć olejków. Kolejne pięć będzie za tydzień. I co Wam o nich powiem? To, co nam się na początku w ogóle kojarzy z olejkami drzewnymi, to jest to, że one nas uspokajają. Jak sobie wyobrazicie, że idziecie do lasu, gdzie jest cicho, gdzie jest zielono, gdzie jest piękny, taki naturalny zapach, no to pierwsza rzecz, nasz organizm zaczyna się dostrajać do tego, co w tym lesie jest. Czyli też zaczyna się wyciszać, zaczyna się tak uziemiać, relaksować. I właśnie korzystając z tych olejków, które pozyskujemy z drzew, możemy dokładnie tak samo działać na nasze emocje, na nasze ciało. Wybrałam dzisiaj dla Was pięć olejków. Jest to oczywiście kadzidło, nasz król olejków, ale o nim dzisiaj dużo nie powiem, bo już, już co nieco wiecie, a poza tym to jest też temat na osobne spotkanie. Wybrałam dla Was także olejek z drzewa Copaiba z Ameryki Południowej, Cedarwood, Black Spruce, czyli czarny świerk oraz Siberian Fir, czyli jodła syberyjska. Na początku powiem Wam kilka słów o tym, jak stosować je dla wsparcia naszego zdrowia, dla wsparcia naszego ciała, a później zajmiemy się taką sprawą troszkę stroną emocjonalną. Od czego by zacząć? Może od Cedarwood. Cedarwood jest to olejek, kto go wącha, to ma inne skojarzenia. Ja czuję w nim słonecznik. Różni ludzie czują różne rzeczy, czy skoszoną trawę, czy po prostu drzewa. Tak wiecie jak jest. Każdy po prostu ma swoje skojarzenia, które te zapachy wywołują. No dla mnie jest to piękny słonecznik, bardzo lubię ten zapach, bo jest taki, dla mnie jest taki, można powiedzieć, żywy. Otóż, jak stosujemy olejek Cedarwood? Najczęściej stosujemy go właśnie w celach wyciszających się i tu fajną praktyką jest przed snem posmarowanie sobie spodów stóp, kropelka na jedną stopę, kropelka na drugą, wmasowanie i to nas mocno uspokaja, mocno wycisza.
Można oczywiście też stosować go z lawendą w dyfuzorze albo z innymi olejkami właśnie w celach relaksacyjnych. Jest to też olejek, który działa korzystnie na naszą skórę. Wygładza ją, sprawia, że ona staje się taka sprężysta, czy też możemy go używać, jeśli mamy jakieś drobne problemy skórne, po to, aby je minimalizować. Ten olejek także stosujemy w problemach z układem moczowym. Możemy robić parówki, nasiadówki albo smarować okolice na przykład pęcherza i wtedy on pomaga nam wyjść z różnego rodzaju dolegliwości. Jeśli chodzi o stronę emocjonalną, to tak jak powiedziałam, zaraz do tego wrócę. Drugim olejkiem, tu stoi, jest Copaiba. Copaibę znacie, bo często o niej piszę i mówię. Jest to olejek, który dodaje mocy innym olejków, innym olejkom. Co mam na myśli? Na przykład, jeśli jestem po jakiejś długiej wędrówce albo siedziałam pół dnia i mnie wszystko boli, to stosuję sobie Deep Blue po to, aby się rozluźnić, po to, aby uciszyć te wszystkie dolegliwości, ale żeby to Deep Blue mocniej działało, to na początku stosuję Copaibę. No, czyli nakładam na siebie Copaibę i później Deep Blue. I tak też robię z innymi olejkami, jeśli chcę wzmocnić ich efekt działania. Właśnie Copaiba ma takie działanie, że te olejki, które nakładamy na nie, na nią, to sprawia, że działają mocniej. Jest to olejek, który stosujemy przy wszelkiego rodzaju stanach zapalnych w naszym organizmie. Możemy go spożywać wewnętrznie, zewnętrznie, ale także dyfuzować. Bardzo często stosuje się go po prostu pod język, po to, aby wspomóc dochodzenie do zdrowia w różnych naszych części ciała, ale także można go po prostu stosować na skórę, jeśli chcemy sobie coś wygładzić, na przykład zmarszczki, ale też wesprzeć różne niedoskonałości naszej cery. Dobra. Trzecim olejkiem, może powiem teraz Black Spruce. Jest to czarny świerk. Olejek mało popularny, w Europie jest dostępny w takiej regularnej sprzedaży od całkiem niedawna. On jest moim zdaniem bardzo mocno taki żywiczy. Tu się czuje te drzewa iglaste jak w żadnym innym olejku. Nawet Siberian Fir, który kocham, nie jest tak intensywnie, tak, tak iglasty jak właśnie ten czarny świerk. Czarny świerk stosujemy po to, aby wzmocnić nasze drogi oddechowe, ale także po to, aby z, Jeśli na przykład mamy przetrenowane mięśnie albo jakieś yy, bóle właśnie mięśni czy stawów, takie doraźne, możemy sobie stosować go, aby je, aby po prostu się rozluźnić. Bardzo ciekawy olejek, kto jeszcze nie miał okazji go powąchać, zapraszam na spotkania, będę go miała ze sobą, bo naprawdę warto się jemu przyjrzeć. No dobra, to jak był czarny świerk, no to teraz jodła syberyjska. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Ona mnie przenosi do czasów pierwszej młodości, na różnego rodzaju obozy, wycieczki. No po prostu czuję się jak w lesie. Jest piękna. Jak ją stosujemy? U nas w domu najczęściej stosujemy ją, gdy nam się przypałęta jakiś tam drobny kaszel albo dzieciaki zaczynają kichać, bo coś przyniosły z przedszkola czy żłobka. Wtedy dyfuzujemy ją. Często łączę ją z jakimiś cytrusami. Jakoś tak mam, że iglaki łączę z cytrusami, ale też z innymi olejkami. I wtedy w domu nie dość, że jest świeżo, pięknie, pachnąco, no to automatycznie likwidujemy liczne patogeny, które w tym powietrzu są i dzięki temu oczyszczamy powietrze i szybciej dochodzimy do, do dobrej kondycji. Fajnym patentem jest też po prostu włączanie tej jodły syberyjskiej na noc. Ona też jest wyciszająca, też jest taka relaksująca. No i wtedy jak wstajemy po takiej nocy, z, gdy te olejki krążyły w powietrzu, naprawdę widzimy znaczącą poprawę w, w naszym zdrowiu, jeśli chodzi właśnie o dbanie o górne drogi, drogi oddechowe. Jest to tak samo jak Black Spruce, czyli czarny świerk, olejek, który możemy stosować na ciało w celu rozluźnienia. Czyli jeśli jesteśmy albo przeciążeni, albo za bardzo spięci, no to możemy dodać go sobie do oleju nośnikowego, czy zrobić masaż, czy nawet dodać do szamponu, czy, czy żelu pod prysznic, aby to nasze ciało poczuło ten olejek i wtedy się zdecydowanie szybciej i relaksuje, ale także regeneruje. Na koniec zostawiłam, jeśli chodzi o ciało i zdrowie, kadzidło, król olejków. On, wiecie, że on działa cuda. Ma niezwykle silny wpływ i mocne działanie na nasz układ nerwowy. I to nie tylko pod kątem tego, że nas uspokaja, wycisza, ale też wspiera regenerację różnych procesów, które się w naszym organizmie dzieją, pomaga, przyspiesza je tak naprawdę, żebyśmy właśnie szybciej doszli do zdrowia. Działa na poziomie komórkowym, dociera, zresztą każde olejki tak działają, ale jeśli chodzi o kadzidło, to tu o wiele szybciej widzimy jego działanie, jeśli właśnie chodzi o te różne dolegliwości na poziomie komórkowym. Bardzo szybko to wszystko reperuje. No i wtedy po prostu czujemy się mocni, czujemy się silni. Oczywiście kobiety uwielbiają ten olejek po to, aby wykorzystywać do pielęgnacji cery, bo też Jaką oryginalną nazwę ma kadzidło? Ktoś pyta. O, olejek kadzidlany jest, to jest olejek frankincense, ale drzewo się nazywa Boswellia. Później napiszę w komentarzu dokładną, dokładną nazwę taką gatunkową. Więc no, kadzidło jest takim olejkiem, który ja osobiście stosuję także pod język, właśnie po to, aby wzmocnić działanie swojego organizmu, pracę tego organizmu, żeby się nim zaopiekować. Oczywiście stosuję go profilaktycznie, ale wiem, mamy wiele przypadków takich osób, które stosowały do, go doraźnie w wielu różnych trudnych mm, sytuacjach zdrowotnych i bardzo nam tym osobom pomaga. Dobrze, to czyli tę część, jeśli chodzi o takie zadbanie o swoje ciało, zadbanie o swój organizm, w skrócie mamy ze sobą. Wiecie, że tu można pisać książki o tych olejkach. Teraz kilka słów o emocjach. Zanim do tego przejdę, chciałam Wam pokazać. Nabyłam taką książkę Essential Emotion. Jest to książka, która bardzo głęboko dotyka spraw emocjonalnych i połączenia z olejkami. O tym, że olejki działają na emocje, że potrafią nas podnieść na duchu, rozweselić albo tak jakby przytulić, dodać energii, no to wiedziałam też z doświadczenia. Nigdy jednak wcześniej nie zagłębiałam się w temat emocji aż tak, żeby, no żeby go jakoś tam specjalnie studiować, no bo to, to, że tak powiem, nie jest mój, nie jest mój świat. Ja jestem taka, że stoję na, e, twardo na ziemi, na nogach i, e, i głównie zajmuję się ciałem. Ale po lekturze tej książki e, zaczęłam też eksperymentować na sobie, e, jak faktycznie te olejki mogą z różnymi stanami emocjonalnymi działać. I muszę Wam powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem tych swoich własnych doświadczeń, dlatego też postanowiłam, że w tych naszych czwartkowych olejkowych spotkaniach będę też na podstawie tej książki, ale i powoli własnych doświadczeń mówić Wam o tym, w jakich sytuacjach warto po dane olejki sięgać. No, polecimy. Nadal jesteśmy przy tych pięciu drzewach, o których dzisiaj mówię. To teraz od końca. Kadzidło. Kadzidło jest olejkiem, który nas otwiera na innych, który nas otwiera na siebie, który pozwala nam patrzeć szerzej na zastaną rzeczywistość i który nas przede wszystkim otwiera na miłość. Na miłość różnego rodzaju, różnego typu, do różnych obiektów, ale wyzwala w nas takie poczucie spełnienia, poczucie też empatii i tego, że chcemy coś zrobić dobrego zarówno dla siebie, jak i dla innych. Jakby poszukać korzeni w ogóle takiego emocjonalnego podejścia do kadzidła, no to myślę, że w wielu starych księgach, mądrych księgach różnych religii znajdziemy właśnie wzmianki o tym, że kadzidło wiąże się z miłością. I faktycznie tak jest, jeśli się go stosuje, w, szczególnie w takich sytuacjach stresowych. Jeśli ktoś ma małe dzieci, to wie, że takich sytuacji może być często bardzo dużo. I kiedy zapominamy o tym, że, no, że dla tego dziecka najważniejsza jest właśnie nasza miłość, no to dyfuzując albo stosując na ciało kadzidło, nie tylko się wyciszamy, uspokajamy i też wyciszają się dzieci, ale otwieramy się na te nasze potrzeby. I to jest, muszę, muszę Wam powiedzieć, moje wielkie odkrycie. Zawsze u nas na takie sprawy nerwowe był balans, ale teraz jest kadzidło i muszę powiedzieć, że to jest dla mnie no coś niesamowitego. Widzę taką przemianę i, no i dlatego teraz to kadzidło to w ogóle schodzi jak woda. To jeśli chodzi o kadzidło, te dwa elementy. Jodła syberyjska. Jodła syberyjska jest to olejek, który rekomenduje się po to, aby otworzyć się na różnego rodzaju wybory, które nas czekają, żeby odnaleźć w sobie tę taką cząstkę dojrzałości, ale pod kątem tych wyborów także nauczyć się akceptować to, jakich wyborów dokonaliśmy kiedyś. Być może ich żałujemy, być może one chcielibyśmy zrobić coś innego, ale chodzi o to, żeby pogodzić się z tym, że zdecydowaliśmy tak i to jest okej, nieważne co się zdarzyło później, żyjemy dalej i nie ma sensu, nie ma czasu i w ogóle nie ma potrzeby tego rozpamiętywać. Czyli godzimy się z tym, co mamy, odkrywamy w sobie tę dojrzałość, aby przyjąć to, co było, co jest i otworzyć się na to, co będzie. Jeśli chodzi o czarny świerk, black, black spruce, to on jest takim olejkiem, który pomaga nam poczuć się pewnie, tak się zakorzenić w jakimś miejscu, daje takie poczucie stałości i także warto go stosować, kiedy czujemy się emocjonalnie wycieńczeni. Czyli kiedy mamy różne żale, różne złości, takie naprawdę smutne, przykre emocje i wtedy ten czarny świerk pomaga nam umiejscowić siebie w, w danej sytuacji po to, aby, aby odpocząć, aby się poczuć stałym i przyjąć te swoje, to wszystko, ten cały swój bagaż z taką, tak, tak naprawdę można powiedzieć, lekkością. Jeśli chodzi o kopaibę, To jest to olejek, który można stosować w sytuacjach takich, gdy czujemy różnego rodzaju poczucie winy, żal, poczucie niższości. On napędza nas do tego, abyśmy pogodzili się z przeszłością, żebyśmy przebaczyli sobie, przebaczyli innym, przebaczyli różne sytuacje, ale także uczy nas tego, abyśmy w sobie dostrzegali coś dobrego, żebyśmy też starali się to dobro, które jest w nas, wykorzystywać, pokazywać, bo nie ma w tym nic złego. Każdy z nas ma w sobie mnóstwo dobra i im więcej będziemy się z tym dobrem obnosić, to myślę, że w ogóle będziemy szczęśliwsi. Więc dla każdej osoby, która cierpi na poczucie niższości, ma takie właśnie zaniżający siebie, zaniżający swoją wartość obraz, no to kopaiba może być takim olejkiem wspierającym właśnie proces wychodzenia z tego. Wiadomo, że samymi olejkami też nie zawsze zdziałamy, bo w różnych sytuacjach jest też potrzebna pomoc specjalisty, terapeuty, ale jeśli możemy doraźnie sobie pomóc i pracować z tymi swoimi emocjami, no to właśnie w tych sytuacjach tutaj się sprawdzi kopaiba. Jeśli chodzi o drzewo cedrowe, nasz ostatni olejek dzisiaj, pod kątem emocji, to jest to olejek, który dobrze stosować, gdy czujemy się samotni, gdy czujemy się opuszczeni, ale także gdy nie umiemy albo boimy się wyjść do ludzi, być w jakiejś społeczności. On dodaje nam odwagi, dodaje nam sił, uczy tego, żeby być razem, żeby na sobie wzajemnie polegać, żeby się otworzyć na ludzi. I właśnie tak, tak te pięć olejków wygląda, jeśli chodzi o zdrowie i organizm, jeśli chodzi o emocje. W przyszłym tygodniu będzie kolejnych pięć olejków, będzie arbowite, Douglas fir, eukaliptus, cyprys i drzewo sandałowe, czyli też będzie o ciele i też będzie o duchu. A teraz chciałabym Wam jeszcze na koniec słówko o cedarwood powiedzieć. Jest to olejek, który doTERRA w tym miesiącu rozdaje osobom, które chcą do nas dołączyć. Mamy ten projekt Klub Diamentowy, czyli nasze takie podróże olejkowe po, po Polsce, po Europie, gdzie dzielimy się olejkami i wiedzą o nich. I właśnie dla osób, które chciałyby zacząć używać olejki już na dobre w swoim domu i także się może dzielić tymi olejkami, doTERRA właśnie przygotowała w tym miesiącu Cedarwood. Jeśli chcecie go mieć w swojej domowej apteczce, to po prostu skontaktujmy się. Ja Wam podpowiem, jak to dalej zrobić, aby, aby ten olejek mieć.
I co? Jeśli macie jakieś pytania, jeśli chodzi o emocje, nie tylko te pięć dzisiejszych olejków, ale też inne olejki, albo o właśnie pytania pod kątem zdrowia, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Możecie do mnie pisać, możecie do mnie dzwonić. Zapraszam także na spotkania tutaj lokalnie w Otwocku, ale też jeździ, jeżdżę właśnie wrzesień, październik, listopad po Polsce i możemy się tam spotkać i zrobić coś razem. Bardzo do tego Was zapraszam, no bo życie z olejkami jest nie tylko ciekawe, ale też jest zdrowe i bezpieczne. I dzisiaj życzę Wam już dobrego dnia. Mamy nadzieję, że wyjdzie słońce i będzie radośniej. Ja się widzę z Wami na pewno we wtorek na, naszych, na naszym spotkaniu online biznesowym, czyli jak robić biznes doTERRA, a później w czwartek ciąg dalszy z olejkami drzewnymi. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.